Czyli to tu i to też. Bo widzicie, wszystko się tu popsuło. Ten muszę szybko wejść i zamknąć drzwi i już spanka. A dlaczego tutaj chyba już na górze śpią? Więc pobudka, pobudka. A masz nie za swoje. A ty ogórek? Ej, co tu się... Ja ci tu nie pozwolę być. Jeszcze tu bambusy. Nie chcę tych bambusów, bo ja nie lubię bambusów, bo bambusy nic nie dają. Tylko trzeba je niszczyć i się męczyć. Ten lub jest przy tym. Tamten jest najładniejszy. Ale drogę trzeba do... Tamten dziadek. Widzicie? Sobie mieszka, nie obchodzi go, czy tamten pan mieszka, bo oni tutaj właśnie mają drogę i mi tu wyrósł. Mi tu wyrosło i jeszcze przy moim psie.